Siema, witam bardzo serdecznie na kolejnej prezentacji naszego systemu O P W. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać kilka nowych funkcji, które udało nam się przygotować na drugą turę wyborów prezydenckich. W przeglądarce Google Chrome widzimy w tym momencie aplikację Dashboard. Jest to nasza aplikacja, która służy do, który, której używamy do wizualizacji wyników wyborów. W tym momencie mamy w naszej bazie dwóch kandydatów, Bolka i Lolka. Jak widać, Lolek otrzymał dwadzieścia jeden tysięcy głosów, a Bolek dwadzieścia cztery tysiące. W bazie mamy dokładnie dwieście trzydzieści trzy protokoły i znajdujemy się w naszym środowisku deweloperskim, co widać po tym, e, po subdomenie dev. Przejdźmy teraz do naszej drugiej aplikacji, mianowicie do klienta. Klient jest to dedykowana aplikacja dla wolontariuszy, przy pomocy której wolontariusze mogą, e, wpisywać dane z protokołów do naszego systemu. Zaloguję się najpierw. Po zalogowaniu się, ten ekran już widzieliśmy, um, widzę listę moich komisji obwodowych. Jedną z nowości, którą wprowadziliśmy, jest zarządzanie tą listą. Mogę w bardzo wygodny sposób, e, poszczególne wpisy z tej listy usuwać bądź dodawać. dziesięć sześćdziesiąt zero jeden, dwójkę weźmiemy, możemy wziąć jeszcze trójkę. W ten sposób mogę, um, zamiast wpisywać to, um, na telefonie, mogę wygodnie, um, przed komputerem wcześniej przygotować listę moich komisji obwodowych, które chciałbym, y, dla których chciałbym wpisać protokoły i w ten sposób zachować je po prostu. Ja teraz się wyloguję, zaloguję się ponownie i widzimy, że ta lista nadal tutaj jest. Usuniemy dwójkę, ponownie się wyloguję, ponownie się zaloguję i dwójki nie ma, drugiego obwodu. Mamy również możliwość sortowania po różnych polach. Po różnych polach. Kolejną nowością, którą wykonaliśmy, jest możliwość, e, dodawania linków do protokołu. <clears throat> Jeżeli ja teraz taki protokół otworzę i widzę, że jest to komisja obwodowa dziesięć sześćdziesiąt jeden zero jeden, to jest kod T R Y T i numer obwodu jeden. Ulica Romanowska w Łodzi, Studio Consulting Spółka z o o. Widzimy tutaj liczby wyborcze. <clears throat> Mogę oddać głos i powiedzieć tak, ten protokół jest poprawny, automatycznie podnosi się tutaj licznik. Mogę również powiedzieć, że nie jest, nie, jest niepoprawny i wtedy głosy negatywne również są podliczane.
Nie mamy w tym momencie żadnego automatycznego systemu, który decyduje o tym na bazie głosów, czy coś jest poprawne, czy nie. Natomiast protokoły, które, które mają bardzo dużo głosów, które przeskoczą taki threshold, one automatycznie lądują w takiej liście to do i wtedy administratorzy mogą sprawdzić dlaczego. Dlaczego na przykład na ten protokół jest tyle głosów negatywnych. I ręcznie jakby zarówno ten protokół wyło- odrzucić, w większości przypadków tak naprawdę odrzucić. Ale wróćmy do linków. Dodaj linka do zdjęcia protokołu. Więc teraz mam przed oczami protokół Obwodowej Komisji Wyborczej i mam tutaj możliwość dodania linka. Test jeden bądź strona pierwsza <clears throat> i w tym przypadku google kropka p l. Albo i już tutaj jest link, który wskazuje na Google'a. Jeżeli go otworzę, włączy mi się Google. Zamykamy. Ten link teraz usunę, ponieważ jest to błędny link. Już tego linka nie ma w liście. Chętnie pokażę Wam teraz na konkretnym przykładzie, jak my to sobie wyobrażamy. Mianowicie, jeżeli mamy na Facebooku O P W Prezydent dwa tysiące piętnaście, pod tym hashtagiem, jak widać, mamy kilka zdjęć, które nasi wolontariusze wgrali na Twittera, na Instagrama, na Facebooka, na jakąkolwiek platformę i otagowali je hashtagami, dzięki czemu jesteśmy w stanie te zdjęcia znaleźć. I jeżeli teraz weźmiemy na przykład tutaj tego tweeta od Karola. A więc tutaj mamy kod T R D, jest to szkoła podstawowa numer pięćdziesiąt trzy. Wrócimy do naszej aplikacji klienckiej. Ja się wycofam i dodam komisję. Proszę bardzo, szkoła podstawowa numer pięćdziesiąt trzy w Szczecinie. Jak widać, tu już jest wgrany protokół. Mogę ten protokół otworzyć. To jest jeden z naszych testowych protokołów. Strona pierwsza. I teraz wrócę jednak do Twittera i na Twitterze mogę skopiować link do tego tweeta. Dodaję go tutaj. I mamy bezpośrednie połączenie pomiędzy protokołem, który został spisany, a zdjęciem jego, jak widać na załączonym przypadku. No to byłyby w sumie, to są właśnie dwie funkcje, które udało się zaimplementować, którym, przy pomocy których chcemy ułatwić wolontariuszom pracę z systemem. Z jednej strony mogę wcześniej w domu wygodnie przed komputerem utworzyć moją listę komisji obwodowych Z drugiej strony, po, wykona-, po, po wpisaniu danych mogę załączyć, mogę wykonać zdjęcie, wrzucić je na, na dowolny serwis, który bym chciał. Instagram, Twitter, Facebook, Nasza Klasa, Grono, czy cokolwiek, własne blogi. Nie ma to tak naprawdę znaczenia w tym momencie. Jedynym prawdziwym kryterium tutaj akceptacyjnym jest to, aby to zdjęcie było dostępne publicznie, czyli aby ludzie, którzy nie mają konta na Instagramie bądź na Twitterze, również byli w stanie tego, to zdjęcie otworzyć. I w ten sposób uzyskujemy sytuację, w której jesteśmy naprawdę w stanie powiedzieć tak, to jest w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach poprawny protokół. Dobrze, to by było na tyle. Wielkie dzięki za cierpliwość. Mam nadzieję, że w tym nagraniu udało mi się pokazać Wam tych kilka ciekawych funkcji i serdecznie zapraszam do, do wspólnej weryfikacji wyników wyborów. Dzięki, do usłyszenia.